Hej, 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 witam, witam, witam. Witam na kanale Ennia Iri Zah Tarot i wiadomość, nie wiem do kogo, za chwilę zobaczymy. Może to być taka też wiadomość ogólna. Po prostu Wy musicie zadecydować, czy jest to do Was, czy też nie. Okej. Oczywiście tutaj za chwilę będziemy też dobierać. Wiecie co? Jest to do wszystkich, do wszystkich, u których w tym momencie trwa swego rodzaju burza życiowa, tak? Um, troszeczkę bym to wiązała taką, z taką być może też wieżą tarotową, chociaż nie jest do, do końca to, ale ma za zadanie to, co się tutaj dzieje. Ten proces ma za zadanie mm, zresetować, znaczy może nie zresetować, ale wymieść rzeczy, które już nie są potrzebne w waszym życiu. Rzeczy, tematy, sytuacje. Um, to jest tak jak wtedy, kiedy... Dlaczego nie ma się czego bać? Dlatego, że odejdzie tylko to, co nie jest zbudowane, co nie było zbudowane na solidnych, prawdziwych podstawach. Tak jak w momencie, kiedy panuje, na, panuje, panują wiecie, takie wieczne, teraz podobno w Polsce, tak, u Was wieje mocno, kiedy przychodzi silny wicher, tak, kiedy przychodzi coś właśnie tak na kształt, może huraganu nie, ale coś, coś podobnego. Co, co zabiera? Zabiera tylko rzeczy, które są niezabezpieczone, rzeczy, które są niezakotwiczone, tak, rzeczy, które, o których też tak naprawdę my na przykład zapomnieliśmy. Często zawsze tak są podawane alarmy, ostrzeżenia, tak? I jest tam mówione, żeby zabezpieczyć, tak, przedmioty, na przykład mniejsze przedmioty. Czyli wiecie co, odejdą rzeczy, które tak naprawdę nie są potrzebne w dalszej podróży. Nie są potrzebne już w waszym rozwoju, bo na przykład spełniły tutaj swoje zadania, a wy usilnie się tych rzeczy trzymacie. I tutaj, i tutaj przyda się wasza, um, oczywiście wiecie co, powiedziałabym, że tutaj, hmm, czy zgodzicie się, czy nie, um, to rzeczy tutaj dzieją się, rzeczy dzieją się, będą się działy, tak, dlatego że to jest cykliczne, to wraca cyklicznie, tak, do waszego życia, do naszego życia. Pewne okoliczności, pewne możliwości. Więc to, co teraz można zrobić, to tak jak kiedy wieje wicher, nie jest radzonym, taki duży tak huragan, nie jest radzonym chodzić sobie gdzieś tam, tak spacerować. Jest radzonym siedzieć w bezpiecznym miejscu. Więc to, co teraz, o co jesteście proszeni, to wiecie, to jest taka swego rodzaju oddanie się takiej kontemplacji. To, o co jesteście tutaj proszeni w tym momencie, to skupienie się też na procesie i bycie receptywnemu i bycie mądremu, dlatego że ta karta odpowiada bogini Sofii, Naj, naj, czyli bogini tej najwyższej mądrości. Tak? Więc mądrym tutaj będzie w tym momencie Nie walczyć zbyt mocno z tematami, o których wiecie. Nie zbyt mocno, no. Każdy z Was będzie musiał się tutaj rozeznać, tak? Czy to, co odchodzi z jego życia, jest to to, czego usilnie trzymał się, a co już nie daje tutaj korzyści, co nie przynosi korzyści, a nie przynosi spełnienia, ale trzymacie się tego, tego, że to jest znajome. Tak? Więc tutaj jest to czas na kontemplację. Teraz tak, ta karta też jest bardzo mocno związana z dywinacją. Um, I oczywiście możecie sobie sami na przykład wróżyć, tak, jeżeli posiadacie narzędzia do wróżenia, możecie, możecie mm, mm, korzystać z pomocy innych osób, możecie tutaj obserwować synchroniczności, możecie zapisywać swoje sny, bo będą bardzo ważne. I oczywiście tutaj, jeżeli szukacie rad, jeżeli szukacie prowadzenia, to to przyjdzie w jakiś sposób, tak? Bo tutaj Wam jest potrzebna jasność, Wam jest potrzebne prowadzenie. <clears throat> Czyli może to mówić też do tych, do których, do których ostatnio mówił, czyli do tych, którzy siedzieli w tym zamrożonym ogrodzie, tak? Dodatkowe tutaj tak. Wam jest potrzebna faktycznie tutaj jasność, tak? Czyli w tym momencie um, tak jakby nie można było walczyć z okolicznościami, e, które, z tematami, okolicznościami, sytuacjami, które zabierają pewne rzeczy z waszego życia. Oczywiście ja nie mówię tutaj, że, że nie zawsze, że zawsze musimy tutaj odpuszczać, tak? Bo czasami coś tracimy dlatego, że nie staramy się, tak? Dlatego, że faktycznie nie podejmujemy tutaj działań. Ale tutaj jest mowa o, wiecie, wy wiecie dokładnie, czego wy nie chcecie odpuścić, a to już nie jest dobre w waszym życiu. To o takie rzeczy chodzi, tak? Czyli te, które są, które, czyli te rzeczy, które tutaj ten huragan powinien wymieść, tak? <clears throat> Teraz tak, dlaczego tak się dzieje? Być może dla niektórych jest to jedyny sposób, będzie to jedyny sposób właśnie, żeby z tego zimnego, zamrożonego ogrodu wyjść. Czyli zostaną, zostaną, nie to, że z niczym, tak, ale to jest takie, że trzeba będzie szukać tej obfitości gdzie indziej. Co też, o czym też mówi Maputra. Ona w tym momencie, to co ona robi, ona stoi i wypatruje ścieżki. Nasłuchuje, raczej nasłuchuje, bo to jest nasłuchiwanie tutaj. Ona nasłuchuje, nasłuchuje prowadzenia. Komunikaty przychodzą tutaj z wszechświata, komunikaty przychodzą tutaj z jej wyższego ja, intuicyjnie i to, co tu, o czym tutaj właśnie była mowa, tak, że to ma przyjść, to przyjdzie w waszych snach tutaj, tak, gdzieś w synchronicznościach. I teraz tak, słuchajcie. E, tutaj, zanim ruszycie w tą dalszą drogę, jeżeli tutaj faktycznie coś się takiego zadziało, że wy macie wrażenie, że z waszego życia pewne rzeczy odeszły, odchodzą, to zanim ruszycie tutaj w tę nową drogę, um, oczywiście Maputra też o tym mówi, tak, ona to nasłuchuje, ona nie chce źle pójść. Tutaj e, um, Iris, ona mówi o tym, że Tak, ma szansę spełnić jakieś wasze życzenie, marzenie, ale musicie dobrze pomyśleć, co to ma być, jakie to ma być. Tak? Gdzie to jest właśnie powiedziane, że czasami prosimy o konia, gdzie tak naprawdę naszą potrzebą jest potrzeba przemieszczenia się, przemieszczania się, potrzeba ruchu, potrzeba wolności. Tak? I możemy to uzyskać w inny sposób, więc to jest bardzo ważny moment w waszym życiu. Tak, dokładnie. Wy czekacie tutaj na, na mm, clarity. Zenit. Zenit, która jeszcze w tym momencie nie podejmuje działań. Zenit czeka właśnie na ten jasny obraz. Zenit, zanim, dlatego że kiedy zaczniesz podejmować decyzję, ta decyzja będzie musiała być jasna, czyli tak, nie, czarne, białe, tak? I tutaj też jest bardzo ważne przygotowanie się do czegoś, tak? Plan, wręcz taki plan, a potem właśnie odhaczanie. Teraz tak, to, co Was tutaj może trzymać, to to, co było właśnie w zimowym ogrodzie, czyli słowa, słowa, które ktoś coś, co jakiś czas Wam rzuca, czy też słowa, które mają za zadanie właśnie Was tutaj zatrzymywać, lub też słowa, które Was zaprogramowały. To jest słowa, to jest słowo, to są słowa tutaj, tak? Słuchajcie, tu też może być właśnie, nie wiem, jeżeli ktoś tutaj czeka na coś, że nie wiem, ktoś przyjdzie, przeprosi, właśnie wytłumaczy, wiecie co, musicie być swoim własnym uleczeniem. Czasami to zakończenie trzeba dać sobie samemu. I czasami będzie tak, że wy nie będziecie znali prawdy, nie będziecie sytuacji mogli mm, zobaczyć dokładnie, tak? I to też będzie swego rodzaju zakończenie. To jest trudne zakończenie, tak? Jeżeli my nie znamy prawdy, jeżeli nie możemy sytuacji wyjaśnić. I to odmaga, wymaga bardzo dużo odwagi, żeby z tą właśnie taką, z tym czymś takim niedomkniętym pójść dalej, tak? Oczywiście to do Was należy, co Wy tutaj będziecie robić. I ta, która, która pokazuje ścieżkę powoli, to jest krok po kroku tutaj. Ona nie pokazuje od razu całej ścieżki. Czyli nie do końca będziecie tutaj właśnie, <laughs> nie do końca właśnie będziecie, być może nawet część z Was jest tutaj zmęczona, bo już tak długo tutaj czeka. Walencja, która każe wytrzymać, bo mówi, że już taka droga, ta droga została tutaj przemierzona no czas jakiś temu i tutaj być może Wy w tym momencie czekacie, po prostu czekacie. I to może być ciężkie, tak? Ale tutaj jest właśnie powiedziane, że jeszcze ta ostatnia żaba pod mostem została. Czyli jeżeli ktoś tutaj czeka na miłość, no wcześniej właśnie doznał rozczarowania w miłości, a czeka właśnie tutaj na miłość, to ta miłość będzie. Jeszcze gdzieś ta ostatnia żaba pod tym mostem jest, tak? I, i, i tutaj trzeba po prostu być wytrwałemu. Przede wszystkim mm, to jest zmiana też waszy, waszego modus operandi. To jest trudne. To jest trudne, prawda? E, co nie znaczy, że niemożliwe. Mm, chociaż no, musimy być ze sobą szczerzy i przyznać, że nie jest możliwa stuprocentowa zmiana czegoś, naszych schematów. Nie jest możliwa. Oczywiście, no, ktoś może mówić, że sto procent się zmienił, no ale no okej, no dobra. Um, ja tego sobie powiedzieć nie mogę.
Dobrze, co jeszcze? Damy tutaj troszeczkę z mojej, z mojej pisaniny. Pisanina jest to, osoby, jeżeli pojawiałyby się tutaj osoby nowe, pisanina jest to zapis mojego, myślę, że pierwszego świadomego cyklu, który zapisałam na przestrzeni dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Co powie tutaj pisanina? Źródło. Dobrze, czyli czekamy tutaj tak, to jest, to są wiadomo, dokładnie, be still and know that I am God, czyli dokładnie, to jest coś takiego, wy w pewien sposób myślicie, że jesteście zamrożeni. To nie tak. Wiecie co, w pewnych, tu jest tak jakby, jak to powiedzieć, no może z mojego własnego doświadczenia, kiedy karta właśnie była pisana, czyli to jest niewiadoma. To jest niewiadoma, tak? To jest niewiadoma, a jednocześnie jest zapewnienie, że w tym wszystkim jest sens. Możecie być w tym momencie w pewien sposób jakby niewidoczni, nawet wy być może myślicie, że nie możecie się nigdzie przebić, tak? Ale to jest, tutaj ręka czegoś wyższego działa w waszych, w waszych sprawach, tak? Tak. I spokojnie, aniołowie w ludzkiej postaci, tak? Czyli dokładnie wy tutaj zwróćcie uwagę właśnie to, co powiedziałam, na synchroniczności, na sny, nawet w życiu codziennym będziecie dostawać tutaj przewodnictwo, prowadzenie, tak? Teraz teraz bardzo ważne jest, aby wybrać siebie, tak? Czyli tutaj bardzo ważna będzie miłość własna. No i mamy tutaj synchroniczności, tak? Liczby synchroniczności tutaj. <clears throat> Zaczynasz cenić siebie, swój czas i trud, chronić swoją energię, nie pozwalasz na rozkradanie, czyli mowa o miłości własnej. Tak? To jest najlepszy przewodnik, to jest najlepszy, najlepsza ochrona. <clears throat> Ok, i to była wiadomość mm, ogólna. Jeżeli ktoś tutaj siebie odczytał, odnalazł, to i oczywiście jest to Wasza wiadomość. Natomiast jeżeli ktoś tutaj nie odnajduje się w tej informacji, po prostu zwyczajnie nie jest to Wasza wiadomość, nie w tym momencie. Tak? Wiadomości przychodzą tak, jak mają przychodzić, tak jak powinny przychodzić i przychodzą do tych, którzy mają ją, je w, danej, w danym momencie usłyszeć. Jeżeli ktoś chce słyszeć swoje wiadomości, może przyjść na czytania indywidualne um, i napisać na mój adres mailowy, a wyślę ofertę wraz z cennikami. Um, adres mailowy w rozszerzeniu w opisie pod filmem. Dziękuję.